Dzisiaj kaktus z balona do modelowania o rozmiarze 260, używając pompki ręcznej dwustronnej, napełnij balon 6-calowy w kolorze doniczki dwoma pełnymi ruchami pompki. Następnie zawiąż balonik. Teraz napompuj balon do modelowania w kolorze zielonym, pamiętając o pozostawieniu pustego kawałka na końcu balona. Po zawiązaniu balonika odmierz od 10 do 14 cm i skręć pierwszy element. Kolejnym krokiem będzie skręcenie elementu o podobnej długości i połączenie balonika za pomocą końcówki w miejscu drugiego skręcenia. Skręć kolejny element o takim samym rozmiarze i wepchnij go pomiędzy dwa już skręcone wcześniej kawałki kaktusa. Będę się powtarzać, ale skręć kolejny element o tej samej długości i znowu wepchnij go przez już gotowe elementy. Gdy mamy już cztery elementy, pora na ostatni o takim samym rozmiarze. Skręć go i przepchaj przez już istniejące elementy. Teraz ostrożnie, bo będzie zmiana. Wepchnij balon do środka i skręć element nieco krótszy od poprzednich. Ma on swobodnie mieścić się w środku i delikatnie wypchnąć te poprzednie. Gdy wszystko jest już gotowe, odetnij nadmiar balonika i kilkukrotnie przełóż końcówkę przez środek. Teraz najtrudniejszy element całej zabawy. Połącz balon, który ma być doniczką, i naszego kaktusa za pomocą końcówek. Palcem wskazującym wciśnij powstały supełek do środka, a palcami drugiej ręki złap go od dołu balonowej doniczki. Gdy trzymasz już supełek, zakręć kilkukrotnie doniczką, a miejsce pomiędzy palcami a supełkiem owiń kilkukrotnie balonem do modelowania i zawiąż na dwa supełki. Teraz napompuj balon do modelowania o rozmiarze 260, najlepiej w kolorze doniczki, ale nie jest to konieczne. Zawiąż go i skręć dwie małe kuleczki. Następnie owiń balonikiem dolną część kaktusa i okręć balonik wokół kuleczek. Oczywiście nadmiar balonika odetnij. Trochę to trwa, więc w tym miejscu tylko wspomnę. Jeśli masz ochotę wesprzeć to, co robię, to zajrzyj do mojego sklepu paczkazbalonami.pl. Kupując tam balony, pomagasz mi finansować takie balonowe lekcje. Nasz kaktus jest już prawie gotowy. Wystarczy dorysować mu kolce. Jeśli chcesz, może także zakwitnąć. Dziękuję za poświęcony czas. Jeśli Ci się podobało, zostaw jakiś ślad po sobie.